Witam kochani serdecznie. Taki filmik, z czym się zgadzam, z czym się nie zgadzam odnośnie. Dostałam, drodzy Państwo, od Was ogrom, przepraszam najmocniej, ogrom maili, ogrom SMS-ów tutaj, co z nami, co to będzie, czy to idzie ta wojna, jak my się boimy i tak dalej. Gdzie uciekać, z czym się chronić tutaj, czy Bułgaria, tak, czy Bułgaria, czy Rumunia. Drodzy Państwo, powiem tak, <clears throat> nie postawię na to kart, co w Polsce na poszczególne województwa. Słuchajcie, nie dajcie się temu, nie dajcie się temu strachowi do końca. Na co mamy, na co pewne rzeczy, na które nie mamy wpływu, to jest właśnie tak, znaczy na co mamy wpływ, to jest, słuchajcie, właśnie ten strach z każdej strony. Dzisiaj weszłam w internet. <clears throat> Dzisiaj weszłam w internet i słuchajcie, i w internecie jest tak, ze strony tutaj, ze strony, jak to się mówi, urzędowej naszej, że tutaj to trzeba robić, to trzeba robić, to będzie, to będzie, to będzie. Czyli taka kupa, taka lawina przygniecenia, tak? Tutaj z jednej strony mamy kataklizmy, czy, nieważne, czy one są prawdziwe, czy nieprawdziwe, one są, tak? Czyli one są bardzo mocno. Nie mamy na nie wpływu. Czy nam się to podoba, czy nie, nie mamy na nie wpływu. Z następnej strony nawet Kościół straszy, koniec świata, wojna, apokalipsa, zaraz będzie już koniec, czas ostateczny, za chwileczkę nas nie będzie. Nie wolno takich rzeczy robić. Nie wolno, po prostu, bo to albo apokalipsa. Powiem tak, nie zgadzam się z tym. Dla mnie apokalipsa to jest wizja, tak, końca świata, wizja, jakaś katastroficzna wizja, ale ona nie mówi o tym, że my umieramy wszyscy, że my sobie nie damy rady. Jak będziemy tak postępować, telewizja, media i tak dalej, wszystko takie przyduszenie, bój się, bój się, zapowiedź konfliktów gdzieś tam. Nie mamy na to wpływu, słuchajcie. Na jedno, na co mamy wpływ, to jest nasze własne podwórko, nasz ogródek. Co z tego, jak, tak jak tutaj niektórzy mówią, a bo ja sobie kupiłem, czy sobie tam odłożyłem, sobie coś tam schowałem, uciąłem. Dobrze, ale poszukaj sobie, nie bój się, nie bój się tego, nie czekaj na to, nie czekaj na to, co przyjdzie najgorsze, bo to wcale nie musi przyjść, kochani, to wcale nie musi przyjść. Nie ma co się bać, tylko trzeba odwrotnie oddychać, trzeba iść przez życie spokojnie, bo się na razie nic nie zmienia, naprawdę nic się na razie nie zmienia, a jak przyjdzie, no to wtedy się do tego ustosunkujecie, bo ja mam, bo ja to się nie martwię, tak? Powiem tak, ci co mają gdzieś tam w ziemi pokopane, przyjdzie woda, podmyje, gdzieś tam wleje się woda, tak, bo jak szczelnie nie zamknięte, to nie mamy na pewne rzeczy wpływu.
Ale możemy się na własnym podwórku, pytacie się, gdzie uciekać. Nigdzie. Gdzie uciekniecie? Do miejsc, których nie znacie. Gdzie uciekniecie, jak każdy mówi, no gdzieś tam tutaj jest, a bo będzie Bułgaria bezpieczna, bo będzie Rumunia. Wszędzie są kataklizmy, wszędzie was dostaną. Mało tego, nie znacie miejsca, nie znacie ludzi. Ja bym szukała na swoim terenie, jeżeli już bym miała uciekać, to gdzieś bym patrzyła na swoim terenie i to też niedaleko, że 100 kilometrów, czy 200, czy 300, żeby jechać w pierwszym odruchu, lecieć i uciekać, tylko bym patrzyła, nie wiem, w 5-10 topografię terenu, 5-10 kilometrów, tam gdzie dojdę na piechotę, tak w jeden dzień czy w 2 dni ewentualnie, bym się nauczyła rozkładać koc, czy jakąś blandekę, takie survivalowe rzeczy. Na takie rzeczy bym bardziej zwróciła uwagę. Jeżeli będzie woda, no to jakieś... Nie umiem tu Państwu odpowiedzieć, bo nie znam się na tym, natomiast powiem tak, nie bójcie się, że pomrzemy. Pomrzemy ze strachu, na pewno ze strachu, jakby przyszło, nie daj Boże, coś, to na pewno pomrzemy ze strachu, no bo się ludzie boją, tak, ta panika, to wszystko, co się zaczyna dziać, te wszystkie żywioły. Jedno, czego możemy się, drodzy, obawiać, bo patrzyłam w kartę, nawet sama stawiałam i jeszcze raz postawię te karty, ale mi w kartach wychodzi, jedyne co wychodzi, to wielki głód. Wielki głód, wielka bieda, a głód to jest jednocześnie brak ciucha, brak pieniążka, brak... Pieniądz nie istnieje, tutaj u mnie pieniądz nie istnieje, nie wychodził w kartach, ale nie ma jedzonka, no bo jest, jeżeli jest olbrzymi głód, jest, ta inflacja jest przeolbrzymia, tego sobie myślę nie potrafimy wyobrazić. Nawet patrząc już teraz, ona teraz będzie 100-200 razy do góry, pójdzie w przeciągu roku i myślę, że tutaj <clears throat> nie będę mówiła, że to się nie sprawdzi, bo to się sprawdzi na przestrzeni roku. Patrząc tylko na to, jakie tereny zostały zalane, jakie tereny gdzieś tam żywioły pozabierały, tak, państwa, które szczególnie tam, gdzie właśnie, gdzie były uprawy, gdzie były jakieś płody rolne, gdzieś, gdzie była ta gospodarka, to jest wszystko zahamowane, moi drodzy. Mało tego, są te trakty, są, jak to się mówi, czyli drogi są drogi, ogólnie jeżeli chodzi o transport, o dostawy, na takie rzeczy zwracajcie uwagę, nie na to, że umrzecie, tylko na to, jak się zabezpieczyć przed tym ewentualnie, żeby... Ale swój ogródek. Nie będę stawiała tutaj co <laughs> przepraszam, dla danego województwa, jak oddzielnie, tylko postawię dzisiaj karty, czy <clears throat> jak nam się to uda przez ten rok przejść, dobrze? Żebyśmy tutaj nam, jak się uda przez to przejść. I nie martwcie się, nie dajcie się strachowi, bo to jest po prostu straszne. Z każdej strony, gdzie nie wejdę w internet, to wojna, apokalipsa, gdzieś tam te kucia, tak, i tak dalej. Nie mamy na pewne rzeczy wpływu, słuchajcie, nie mamy. Jak przyjdą, to dobrze by było być Niebiernym, tylko w jakiś sposób trzymać, nie wiem, głupią mapę, cokolwiek innego, tak? Jeżeli nie samochód, no bo to tysiące ludzi będzie uciekać, no to mieć rower przygotowany, kawałeczek kolaski jakieś spakowane, chociaż nie sądzę, wszyscy będą uciekać, to lepiej zostać w domu, tak? No bo tak mi się wydaje, ale powiem tak, <clears throat> troszeczkę trzeba się ogarnąć, nie wszędzie to, jeżeli coś opanuje, to opanuje cały świat, tak? Teraz widzicie, że jak idzie, to idzie to całym światem. To nie jest tak, że zobaczcie, do tej pory naprawdę wielkie, możne państwa, tak jak Niemcy, tutaj Francja, to są żywioły, które przyszły na państwa i one są tak naprawdę, no niestety, ale są tutaj bezbronne przed tym, tak? Coś tam się zadziało i nieważne, czy to jest, bo niektórzy powiedzą, że to jest ten, zapomniałam, ten tutaj do tej pogody, ten program, znaczy nie program, tylko tam, no tak chyba program, czy coś tam, żeby tutaj sztucznie to wytwarzać, to jest nieważne, ale to zaistniało i jeżeli nie pomoże, nie poskutkuje, to pewnie <laughs> będą robić dalej. A jak nie oni, no to będą to żywioły, że są to żywioły, że faktycznie zmienia się biegunowość. Na jedno, drodzy Państwo, zwróćcie uwagę, na biedę, na biedę, na to, że nie będzie, bo jeżeli, a myślę, że do końca zimy, ja tu jeszcze zobaczę w kartach, natomiast tak jak patrzyłam we wcześniejszych rozkładach, pokazuje mi się, że te żywioły nie ominą nas, nie łudźmy się, że jeżeli coś się zadzieje, to Polska jest cudownym krajem i w Polsce się nic nie wydarzy. Po prostu w to nie wierzę. Jesteśmy takim rodzyneczkiem, gdzie po prostu tylko <laughs> jak przejdą, to nawet może cywilom gdzieś tam krzywdy nie zrobią, ale mamy teraz takie, to nie jest tak, że jak kiedyś, że szli i sobie tam maszerowali i teraz to przelecą trzy samoloty, jak będą miały coś zrobić, to zrobią te trzy samoloty, trzy z powietrza, gdzieś tam z lądu sobie przejdą głównymi trasami przez większe miasta. I to będzie wszystko, ale nie sądzę, żeby sobie robili krzywdę, żeby coś tam puszczali, żeby coś tam puszczali, żeby tutaj, bo jak wrócą, tak? Na pytanie, jak wrócą, skoro to w każdą stronę może iść, tak? Więc to, co gdzieś tam, tak jak mówił o tych pyłach, nie pyłach, ja rozumiem, to wszystko może być, no bo każdy działa w jakiś sposób jako obrona, tak, czy jako odwet, ale nie sądzę, żeby na przykład to ze wschodu przyszło tu do nas, tutaj najpierw zrobił bałagan, pójdzie to do nich, krzywdę im zrobi, a oni dopiero później pójdą, jak to się mówi, po trupach do... No trzeba tak troszeczkę, słuchajcie, logicznie myśleć. <clears throat> Nie mamy na nic wpływu. Pamiętajcie, wpływ mamy na swoje podwórko, na swoją wewnętrzną zonę i tutaj możemy tutaj zadziałać, tutaj możemy się na tyle, na ile możemy, tak, na tyle, na ile możemy to zniwelować. Nie wiemy, jakie to będą kataklizmy. Czy to będzie tornado, bo Teraz jest wszystko możliwe, tak? Czy to będzie powódź, czy to będzie... I to na terenach, gdzie nigdy nie występowała powódź, teraz powodzie występują, więc wiecie, wszystko jest możliwe. Czy to będą deszcze, czy to będą gradobicia, czy to będą wichury, czy to będą... No to są przeróżne rzeczy, tak? Czy to będą susze. Na pewno wydaje mi się, że będzie głód. To jest jedno, co brak pracy i głód. Tutaj mogę powiedzieć Państwu, że tak aż czuję przez kości, że tak może być. I powiem tak, że nawet gdyby ten rząd i te państwo nasze chciało nam w jakiś tam sposób pomóc, to w pewnym momencie, jeżeli nie będzie, nie wiem na ile jesteśmy samowystarczalni jako państwo, ale powiem Wam, że zawsze warto się tutaj gdzieś do tego ustosunkować. Oczywiście powiem tak, jeżeli chodzi o osoby, które powiedzą, że straszę, że jestem okropna, że nie wolno tak robić, absolutnie nie bierzcie tego do siebie, nie róbcie nic, nie działajcie. Oczywiście takie wasze prawo, żeby powiedzieć, że nic nie będzie, nic się nie zadzieje, wiara w Boga pomoże, oczywiście ja też wierzę, <clears throat> ale właśnie poprzez to, że wierzę, to chcę przetrwać i chcę, żeby ta wiara też przetrwała, tak? Więc no siłą rzeczy jedno przez drugie. Nawet jeżeli mi się to nie przyda, to przyda się po prostu potomnym, tak, albo tym, którzy będą właśnie tego potrzebowali, bo Polska będzie miodem i mlekiem płynąca, więc warto będzie oddać to wtedy komuś, kto tego potrzebuje, bo takoweż te kataklizmy się będą wydarzały, a będą się wydarzały i myślę, że właśnie poprzez te kataklizmy <clears throat> one będą cykliczne i coraz większe, słuchajcie, więc wydaje mi się, że tutaj się to nawydarza, moi drodzy, nawydarza się na przestrzeni roku. Ech, ogrom, to jest dopiero jesteśmy, wydaje mi się, że jesteśmy tak naprawdę, stoimy na początku, na starcie stoimy tego, co się będzie wydarzało, więc tak naprawdę to jest takie kwestia, można żyć i po prostu żyć sobie chwilą i tyle, tak, a można jednocześnie nie biorąc znowu tak, żeby sobie włosy z głowy rwać, co to będzie, bo ja się martwię, bo ja się boję, bo tutaj się martwić za rodzinę. Nie martwcie się za rodzinę. Skoro rodzina sobie żyje spokojnie, to niech ona sobie żyje spokojnie, słuchajcie, niech ona sobie żyje spokojnie. Skoro w was jest lęk, jest obawa, to zróbcie z tym lękiem coś, tak? Zabezpieczcie siebie, zabezpieczcie, nawet jak jesteście od siebie, słuchajcie, daleko. To zawsze można powiedzieć, że punktem zbornym jesteście u mnie, tak jakoś musicie do mnie dotrzeć, a ja wam wtedy pomogę, bo to będzie czekało na przykład u mnie, tak, ale jakoś musicie do mnie dotrzeć. Więc no moi drodzy, nic na siłę, tak, lecimy. Tyleż mojego wywodu, mam nadzieję, że wielkiej krytyki nie będzie. Natomiast ja bym powiedziała, ja bym się skupiła na bardzo rozsądnym mapa w łapę, topografia, jak gdzieś tam, nie uciekać za granicę, bo gdzie uciekniecie? Nie macie absolutnie nie macie na to wpływu i wydaje mi się, że bardziej tutaj się warto posłuchać survivalowców tych naszych, popatrzeć bardziej na takie rzeczy, niż gdzieś tam myśleć, że Rumunia czy coś, że jakieś państwo zostanie pominięte, że tam nie będzie żadnego kataklizmu, że tam nie będzie, że tam nic się nie wydarzy, bo to są Doceniane państwa, bo to są doceniane miasta, bo tak mówi przepowiednia. To skoro tak przepowiednia, widzicie, są przepowiednie, które mówią, stare przepowiednie, które mówią, że Polska ucierpi bardzo mocno, tak? A tutaj wiecie, to co rok, co prorok, co państwo, to sobie na swoją modłę gdzieś tam to wszystko przemienia, moi drodzy. Natomiast oczywiście jak najbardziej mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku i tego życzę sobie i będzie. Tak ma być, będzie w porządku i koniec, kropka. Lecimy. Jak tam przejdziemy przez to? I lecimy. Polska na przestrzeni 12. Żegnamy się z czymś wiadomości. Odchodzi od nas łzy. W Polsce łzy. Obserwacja. Tęsknota. Oszustwo. I przecięcie. Zamknięcie granic. Uważam, że zamknięcie granic, słuchajcie, oczywiście tutaj są podróże, ale jest słoneczko. Pokazuje się, że się zbierzemy, że sobie poradzimy, słuchajcie. Tu są karty, które mówią, że sobie poradzimy. Po raz kolejny, nie wiem, czy pamiętacie, sięgnijcie sobie, bo ja mogę się mylić. Ale mamy rycerza kielichów, mamy słoneczko, mamy rydwan, tak, czyli tutaj gdzieś i mamy czystą drogę. Czyli odpłyniemy, uda nam się tak jakby, nadal powtarzam, że tak jakby my jako my będziemy potrafili się tutaj, nie ma tutaj, słuchajcie, jest tylko wielki płacz teraz. Będzie na przestrzeni 8 miesięcy, tutaj są kielichy, tak jest ósemka kielichów, jest pożegnanie się, tak, pożegnanie się z czymś, tu są wiadomości, później obserwacja, później wchodzi coś nowego, tak, tutaj mamy coś nowego, nowa idea, coś nowego. Jest tutaj tęsknota za przeszłością. Słuchajcie, ziemia jest sucha, mi się pokazuje. Tutaj mamy wodę, tak, ósemka kielichów, czyli płaczemy przez wodę. Mamy ogień, tak, też pokazuje mi się ogień, mamy dużo powietrza, bo to jest dużo powietrza i czwórka jest jakieś przecięcie. Czyli wydaje mi się, że na przestrzeni ogólnie 8 miesięcy, 8 miesięcy, 8 i 6 to 14, bo tutaj się te 14. Jest jakieś tej łudy tego, z czym się mamy zmierzyć. Ale sytuacja nie jest taka, że naród wyginie, tak, że coś się tutaj zadzieje, aż takiego, żeby, powiem tak, jest nagłe przecięcie. Jeżeli już jest ta podróż, tu jest pokazane, ale wydaje mi się, że ten, kto będzie u władzy w tym czasie, zrobi coś tak pożytecznego, że uda nam się uniknąć pewnych złych rzeczy, słuchajcie, bo stajemy, jest podróż, tutaj ktoś z podróży daje nam czystą drogę, daje nam tak jakby, podaje nam rękę, ale to jest z dalekiej podróży, to nie jest ktoś bliski, tylko z dalekiej podróży podaje nam rękę Tutaj jest słoneczko, tutaj mamy słoneczko i odpłynięcie od tego złego. Nadal uważam, że będzie to kobieta, która zawiesi na dobre nasz zły los. Więc tak naprawdę wydaje mi się, bo to jest urzędowy los, dobre cięcia dla Polski, spełnienie. Czyli powiem tak, moi drodzy, może mniej się zajmować, powyłączać to wszystko, powyłączać telefony, powyłączać YouTube, nie oglądajcie mnie, nikogo nie oglądajcie, słuchajcie, powiem Wam tak autentycznie, weszłam wczoraj i dzisiaj, weszłam tutaj sobie, bo tak mówię, a przejrzę sobie tam ten internet i tak na Facebooku katastrofy, na Facebooku śmierć, na Facebooku śmierć, w telewizji śmierć, gdzieś tam weszłam na stronę na WP, na Onet śmierć, bieda, głód i tak dalej, kataklizmy, umieramy, już nie istniejemy, nie mamy szansy, czyli że przez parę dekad nasze życie wszystkie się tutaj gdzieś zakończy. No nie dajcie się temu, nie poddawajcie się temu, bo nie widzę, żeby tutaj, kochani, było zejście. Mało tego, jest powrót do jakiejś, tak jakby jest tutaj oszustwo, że powrócimy do jakiegoś dawnego życia. Absolutnie nie ma co się tu łudzić, bo to jest całkowite zamknięcie tego, ale przez 8 miesięcy będziemy płakać. Czy jest tutaj głód? Jest tutaj głód, bo jesteśmy na kolanach, czyli jesteśmy powaleni, tutaj są powodzie. Tutaj jest ogień, nawet ogień mi się pokazuje, słuchajcie, jest ogrom powietrza, ale powietrze jest tak jakby, nie umiem powiedzieć, jest kontrolowane, jest przyglądanie się gdzie, tak, czyli tak jakby, no nie wiem, czyli tak jakby jakieś dwa rejony, bo to są dwa rejony, Giermki to są dwa rejony, zawsze jest to dwójeczka, czyli dwie strony świata, jak to się mówi, ale jakie, nie wiem, nie odpowiem tu Państwu, natomiast tak jakby tylko w tych dwóch rejonach najbardziej hulało powietrze, tak, także moi drodzy, powiem tak, żyjemy, nie widzę tutaj przecięcia. Nagłe przecięcie, jeżeli by miało być największy kłopot, jest na przestrzeni od 8 tygodni do 8 miesięcy, natomiast na przestrzeni 4 miesięcy od wróżby mogę powiedzieć, bo tak się kończy wróżba, przecięciem czwórką mieczy i jeszcze tutaj mamy księżyc, więc tak naprawdę powiem tak, bardzo mocno trzeba cedzić to, co się usłyszy, bardzo mocno trzeba do tego podchodzić, tak troszeczkę, jeżeli będziecie zainteresowani tym, co się dzieje wokół was, to musicie analizować, nie poddawać się tak jakby czemuś, nie wiem, zbiorowemu, tylko indywidualnie korzystać ze swojej intuicji, obserwować, przyglądać się tak naprawdę, ale na przestrzeni 4 miesięcy coś zostaje zabrane, coś zostaje ukryte, coś jest, coś co rani, tak, czyli jest jakieś zarzewie czegoś.
Jest coś tutaj na przestrzeni 4 miesięcy może być, ale nie sądzę, żeby to było coś, bo to jest odpłynięcie, słoneczko. Tu jest kupa radości, słuchajcie, jest kupa radości, czyli my jako, nadal powtarzam, my jako Polska damy sobie świetnie radę. Nie widzę tutaj, żeby ktoś tutaj uciekał, bardziej ktoś tutaj przychodzi i myślę, że będzie to jakaś kobieta, ale kobieta, jak to się mówi, z batem, tak? Kobieta z batem, ale kobieta, która tak jakby dobrze czymś zarządzi, czymś dobrze rozrządzi lub państwo, tak, bo to też może być państwo, które w jakiś sposób się tutaj wtrąci, ale krzywdy nie zrobi, o tak bym powiedziała, więc <clears throat> a przynajmniej nie taką, jakby się wydawać mogło, na którą tutaj państwo sobie, którą sobie państwo tutaj wyobrażacie. Tak to widzę i z takim przesłaniem, kochani, was zostawiam i proszę nie bać się, moi drodzy, bo strach jest najgorszym doradcą. Trzeba zapomnieć, uciekać od tego. Ja wiem, że patrzycie, słuchacie, ale nie wiem, czy nie ma, nie wiem, czy nie ma po części czegoś tutaj na celu, żeby właśnie tak, żeby, wiecie, jak z każdej strony wejdę i to jest takie automatyzowanie. Tutaj apokalipsa, tutaj jest to, tu to, tutaj są żywioły, tutaj jest, tu nas trują, tutaj coś robią, tutaj jest, jak to się mówi, że trzeba nas pogryźć, tak? Tutaj musi być ugryzienie. Ja mówię, kurczę, mówię, to jest nieprawdopodobne. Nie mamy na to wpływu, słuchajcie. Nie mamy, to nie te pokolenia przede wszystkim, które by miały, mogłyby mieć wpływ, to jeszcze potrzeba ze 2-3 pokolenia, które będą żyły w zupełnie innych warunkach. Dopiero wtedy coś tam docenią. A teraz pozostaje nam się po prostu w jakiś sposób, jeżeli możemy, tak, jeżeli chcemy, dla tych, którzy chcą, niech się przygotują, dla tych, którzy nie, na pewno będzie bieda, słuchajcie, bo jest pokazane nawet tutaj w tej czwórce, że na przestrzeni 4 miesięcy jest coś zamknięte, coś ucięte, czyli a na przestrzeni 8 miesięcy żegnamy się z czymś, czyli być może są to kielichy, tak, czyli są to kielichy, ale jest też ziemia pokazana, bo mamy tutaj ogień, ale mamy i ziemię, tak, czyli jest pokazane, że tak jakby <clears throat> czegoś nam brakuje, tak? I nie pokazują mi się w ogóle, nie pokazują mi się tutaj pieniądze, moi drodzy. Czyli nie wiem, jak to będzie z tymi pieniążkami, mogę się tutaj mylić na przestrzeni roku, ale prawdopodobnie wartości to mieć one nie będą, więc jedyne co to mogę powiedzieć, tak jak czuję wewnętrznie, tak i nadal powtarzam, będziemy się śmiać razem. Ja się naprawdę z przyjemnością z Wami pośmieję za rok czasu, czy za dłuższy okres czasu, jeżeli tak nie będzie, czego życzę Wam i sobie z całego serca, żeby właśnie tak było, żebym się nie pomyliła, ale wydaje mi się, że jedno co może do czego dojść, to tak naprawdę do jakiejś przerwy w dostawach, tak, bo mamy to, co się dzieje, a to nie jest coś, co się zaraz skończy, bo się lata skończyło. Absolutnie nie sądzę, żeby tak było, bo są 4 żywioły i 4 żywioły nadal działają, tak, a działają na kraje, gdzie no, są eksporterami, tak, importerami, eksporterami.
Tak to widzę, kochani, bardziej pod tym kątem. Słuchajcie, moi drodzy, <clears throat> dzisiaj proszę napiszcie mi, ale przyjmuję tylko, mamy dzisiaj środę, czwartek, piątek. Przez te 2 dni, tylko do piątku, bo sprawdzę później pod filmikiem wszystkie pytania. Możecie zadawać prywatne pytania, ale już nie zadawajcie o takie globalne, jednak mnie to przerasta. Ja jestem przerażona tymi mailami, które dostałam, jak bardzo się, kochani, boicie. Nie bójcie się tego. Nie mamy na pewne rzeczy wpływu, natomiast jeżeli będziemy silni, bo się nie będziemy tego bać, odwrotnie, będziemy przygotowani na tyle, na ile możemy, będziemy przygotowani, to nawet takie coś nas nie zaskoczy. Zaskoczy tych, którzy być może myślą inaczej, tak? Ale tutaj zawsze łatwiej jest wyjąć coś z szafki, tak? Czy wyjąć, czy mieć jakiś plecak, czy cokolwiek innego, jak zabraknie światła, czy czegokolwiek. Różne są sytuacje, to mogą być właśnie te żywioły, moi drodzy. Ale już dobra, koniec, kropka, koniec, moi drodzy. Natomiast piszcie swoje pytania do piątku, słuchajcie, do piątku, do godziny 20, bo później prawdopodobnie napiszę Wam odpowiedzi, ale tylko do piątku, bo później nie będę już brała pod uwagę do piątku, do 20, bo wiecie, jak mi tam przyjdzie 200-300 pytań, to też tego nie obrobię, <laughs> nie dam rady, bo to jest temat. I Pani Alicjo, proszę, Pani Alicjo, proszę, bo Panią pominęłam, to proszę tutaj napisać Alicja, także była Pani pominięta i ja tutaj wezmę Panią w pierwszej kolejności, bo Panią pominęłam tutaj w tych pytaniach, faktycznie sprawdziłam. Tyleż, kochani. Jeszcze do końca miesiąca zostały mi 4 terminy, słuchajcie, tylko 4 terminy, to nie to, że nie czytam, no do końca miesiąca po prostu zarabiam też, tak, czyli jest to jakiś tam, chociaż powiem szczerze, że <clears throat> nie bardzo mi się już chce, ale jeszcze jak ktoś tam będzie chciał, to te 4 terminy, słuchajcie, mam. No i oczywiście tylko podziękować tym, którzy zadzwonili o wróżbę, inni chcieli sobie postawić, a Państwo sobie zażartowali i robią sobie żarty. No brawo, po prostu brawo. To tacy ludzie motywują po prostu do pewnych rzeczy. Pozdrawiam, kochani, serdecznie i cóż, do kolejnego czytania widzimy, słyszymy się lub w pierwszych w odpowiedziach, lub w horoskopach na przyszły tydzień. Pozdrawiam, kochani. Buziaczki, hejpa.